Dobrze, od czego by tu... A, dobrze. Dawno, dawno temu. Nie, przepraszam, bo ludzie zaczną wychodzić z kina. Trzeba z pomysłem. Mam genialny patent. Nie, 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 ja to już gdzieś widziałem. O Jezu, nie, nie, tylko nie to, no połowa filmów tak się zaczyna. Zabierzcie tę książkę i zrobimy tak.
No to dzisiaj sobie narobię wrogów. Kurczak Mały to okej film. Ludzie dostają kurwicy, jak go widzą, bo jest złośliwy, a tymczasem nie jest taki zły, jakby wam się wydawało. Fabuła jest taka, że ten kurczak, który nazywa się Kurczak Mały, sprowadza na miasto apokalipsę, myśląc, że niebo spada i potem każdy go gnoi do całkiem przerysowanego stopnia. Jaka jest ironia w tym, że osoby, które na ogół czepiają się tego filmu, podkreślają, że komedia i w sumie kreskówki polegają na przerysowywaniu rzeczy. Dodatkowo ma ojca, którego nie lubi, bo narobił mu wstydu, a w szkole się z niego śmieją i tak mamy tam lisa kobietę, czy raczej dziewczynkę, co jest na plus. Dobra, wiem, chcesz, żeby kobiety siedziały w kuchni, a faceci są lepsi, o mój Boże, nie musisz mi pisać o tym, jak to każdy lis powinien być facetem pod każdym jebanym filmem, jasne? Ale w końcu kurczakowi przez trening i wygranie meczu baseballa udaje się zdobyć sympatię miasta i swojej rodziny. Myśli, że teraz wszystko jest super, ale okazuje się, że niebo faktycznie spada i okazuje się, że mamy kurwa kosmitów! Kurczak i jego gang luzaków, czyli ta kaczka i ta świnia, której głos podkłada
Jestem najsłabszym ogniwem, przeze mnie zginiecie. Wyrzućcie mnie za burtę, póki jeszcze czas.
Cezary Pazura! Taki! Taki!
O, owoce. To Łowicz. Pewnie, że Łowicz. Czekolada. Też Łowicz. Łowicz jak nic. Ach, ten Łowicz. Łowicz, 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 Łowicz. Aj, niech to. Tak, po prostu Łowicz. I jego nowy Czeko Jam. Łowicz. Samo najlepsze.
I mają dzieciaka kosmitów, co oczywiście oznacza, że jego rodzice za nim gonią. Kurczak chce powiadomić miasto, ale zgadliście, nikt mu nie wierzy, bo kosmici stali się niewidzialni. Znowu nikt go nie lubi, ale hej, dostają nauczkę, bo niebo znowu spada, a kosmici atakują miasto. Kurak i jego ojciec, który dopiero teraz zauważyłem, wygląda jak Janusz, ale jako broiler, zostają wessani przez ufolonga i wszystko się wyjaśnia. Tak naprawdę kosmici byli tu po żołędzie, a nie byli napadać na ziemię. Miasto wraca do normy, poza tą małą, która już nie jest babochłopem, a tylko tym. A szkoda, miejmy nadzieję, że da się to odkręcić. A kończymy tym, że kurczaka każdy lubi. Chwila, czemu ten film jest zły? Ludzie mówią, że ma negatywne przesłanie. Chwila, kurwa, gdzie?
Po mojemu to ten film pokazuje, że żeby być szanowany, trzeba po prostu sobie na to zasłużyć i nie poddawać się, jak ludzie albo kosmici rzucają ci kłody pod nogi. Dla rodziców to też dobre przesłanie, ufaj swoim dzieciakom. Dorzućmy do tego fajną polską wersję i niektóre postacie też całkiem okej. I pomimo przewidywalnej historii i żartów, przy których szczerze ja ani razu się nie pośmiałem, mamy całkiem przyjemny film dla dzieci, a nie najgorszy film Disneya.
Sztywno, sztywno i sztywno, a do tego krucho.